Żebrowski zrywi odcinek drugi. To mnie przekonuje. Preceptor zleca Wiedźmakom, aby biegli jak najszybciej do najbliższej Biedronki. Pataj, pataj, patataj, patataj, patatataj! Bo jest promocja na temerskie piwo. Tak trzeba! Piwo dla tego dzielnego człowieka! Jak można zauważyć, gerat między odcinkami w pierdni ...dał drożdże. No bo jest już duży. Wiedźminy dotarli do celu, a tam... ...nie ma obiecanego. Kurwiego syna Wernona narosza. <laughs> Ale jest za to kreseczka Fistechu. <laughs> hey. Proszę, podziel się kurwa z innymi. Nauczyciel stwierdza, że nie będzie przeszkadzał Bogdanowi i Gretowi podczas... Hey. Wybiera Juzia, aby ten pomógł mu zejść z konia. Widocznie korzonki chłopa wolą. Napierdala jak waltornia w dupie. Juzio próbuje wykonać zadanie. Wiadomo, dostanie 100 expa, albo kto wie, może nawet nowy level. Jednak to nie takie proste, ponieważ profesor postanawia... Patać, Juzia. Za temerię! Widocznie chłop kiepsko złapał preceptora i teraz korzonki napie... jak dzwony w kościele wiecznego ognia! W poprzednim odcinku było mówione, że coraz więcej Wizimów umiera podczas przeróżnych prób, szkoleń, treningów i tak dalej. No ja się kurwa nie dziwię, skoro katują ich niczym bezpańskiego żula. Juzio nie dał rady! Teraz Grywan ma pomóc trenerowi. Oczywiście grywaz jest głównym bohaterem, więc wiadomo, że uniknie wszystkich ciosów z dwoma palcami w dupie, z czego każdy z tych palców jest z osobnej ręki. A do tego... Pali preceptora skończy. Okay. Żebrowski dumny z siebie! Nagle jadą widźminki. Wiedźminki? Wiedźminki były w kermurem? Muszę zadzwonić do eksperta, siema Andrzej. Mam sprawę dotyczącą widzmina. Kto mówi? Słuchaj, każdy wie, że wpierw był polski serial. Potem Netflix zrobił własny, następnie Redzi stworzyli gry. A na końcu ty napisałeś książki na podstawie wszystkiego. Pierw były książki. Co prawda, książki były na końcu, ale wiadomo, przecież były oparte na polskim serialu. I stąd moje pytanie. Rozłączył się. Filowy są mi fax. Książki były pierwsze. To kurwy ręce! Tak, jasne, na pewno. Jeszcze mi powiedz, że Geralt nie ma pociągu do Lamberta. Wiedźminki nadal jadą. Bogdan mówi, że Geralt doigrał się. No dobra, ale czego? A chujcie, interesy! Przecież zrzucił gościa z konia tak, jak miał zrobić. Więc o co chodzi? A to, że według Bogdana robienie uników było niehonorowe A, rozumiem! Według Wiedmiejskiego kodeksu robienie uników podczas walki jest niehonorowe Dlatego w każdym starciu masz zostać w pi... Wtedy preceptorzy będą dumni z nowego Wiedźmina. Kurwa! Ja już chyba wiem dlaczego jest coraz mniej Wiedźminów na świecie. Już staje w obronie Geralta. A Bogdan stwierdza... Żebrowski mówi Nawąchałeś się za dużo, uspokój się. Bogdan wyrzuca Zabnienia! I wyciąga nożyk do smarowania masełka. Przybywają wiedźminki. Bogdan od razu pokazuje swoje kocie ruchy podczas walki na śmierć i życie z krzakiem. Kto wie, może za zarucha. Kopita pyta się, czy biorą eliksiry bez preceptora. Geralt odpowiada Maleńka, a chcesz dołączyć? Chodź, obejrzymy jakieś bajki Disneya. A przy okazji, ja cię skądś Jak masz na imię? Niestety, wiedźminka nie podaje swojego imienia oraz olewa Geralta. Prawdopodobnie nie Lubi bajek Disneya. Po tym świetnym podrywie podbija Bogdan i I mówi to. Ty jesteś głupi, to są kobiety. Ty wiesz do czego one służą ludziom? O. <grym> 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 Gdy dowiedziałeś się od kumpla o seksie. <grym> <grym> no jak myślicie, jaka jest reakcja Geralta? Wesemir nie jest zadowolony z Geralta. Dał się ponieść emocjom, a nie o to chodzi w byciu Wiedźminem. Każdy wie, że najważniejsze w byciu Wiedźminem jest... Śmiechy i... Spirytus pół na pół z białą mewą. Dla nas szczebia do przez Przespań się z Papcio pyta się Mordo, znałeś jakieś kobiety? A Gerwant mówi No moja stara mnie nawiedza w snach Z od ciasta Oraz znam Madele, Dziewczynkę, którą uratowałem po tym Jak opaska na włosy zabił jej matkę To ta z pierwszego odcinka I dziś ją widziałem Poznałem ją Ale ona mnie nie Czyli To coś To ona Ale dorosła Wesemir zaskoczony Zabrania Geraltowi komukolwiek o tym mówić I standardowo Jak to Wesemir Każe mu WYPWIERNICZYĆ Żebrowski opuszczając Cia trafia na Adele, która zażywa kąpieli Ta pyta się, skąd niby mielibyśmy się znać Skąd znasz kobiety A Geralt odpowiada najlepszym tekstem na podryw Nie znam ich, nie wiedziałem, że jesteś kobietą Nie wiedziałem, że jesteś kobietą, kobietą, kobietą Może Lamberta też uważa za kobietę Nie, no jest pewne, to co Geralt zobaczył Podczas tej rozmowy należy do niego Ale Adela chce sprawiedliwości Też chce zobaczyć klatę białego wilka No a kto by nie chciał, każe Gerwazemu się kąpać On od razu się zgadza No bo kto wie, kto wie, może mu się poszczęści Niestety Adela myślała, że Geralt tak jak inni widźmi jest aseksualny. A tutaj mała niespodzianka. Dosłownie mała niespodzianka. Jak zobaczyła małego Westymira Geralta, postanowiła uciec w bieszczady. Biedny Geralt. Pojawia się grucha z chłopaków nie płaczą. Szkoda tylko, że bez swojego zrypistego swetra. Na historii tego swetra i tak byś nie zrozumiał. I zarządza walkę na gołe klat ninja solo. Adela Sukinsenu versus Geralt. Będę się. <laughs> Mm, mm. Geralt. No dobra, jednak nie na gołe klaty A szkoda Kubice przeszkadza, że Geralt unika ciosów Po czym Żebrowski odbiera jej pałę Zala ją na podłogę niczy Trista łóżko Grucha mówi Źle, nie było parady Walczyć dalej Gerwant, ma to w dupie Podchodzi do Adeli i daje się pokonać Czy coś w tym stylu Ogólnie grucha jest wkurzony Rozpoczyna rozprawę u sędzi gruchy Marii Wesołowskiej Sędzia grucha Maria Wesołowska Rozprawa dotyczy kilku rzeczy Czy młodzi Wiedźmini przyjmowali bez preceptora eliksiry I czy pojedynkowali się nie w formie treningu. Wiedźma... Przyznają się i dostają karę placu. Bogdan wraz z Józiem mogą odejść. Ale Geralt ma bardziej przerąbane. Poza wcześniejszymi zarzutami dochodzą jeszcze nieholorowy styl walki. Ośmieszenie gruchy podczas walki Adeli Geralta. Grucha się przypierdziela o to, że Geralt nie wykonał jego polecenia. Źle nie było parady! Według niego jest to straszne ośmieszenie. A na jest najlepsze. Mają problem z tym, że Geralt wywalił z konia preceptora. Nieważne, że o to chodziło w tym ćwiczeniu. Preceptor dostał pierdol, więc Geralt musi ponieść konsekwencje. Ale gdyby sytuacja była odwrotna i to Geralt dostałby wpierdziel, nikt nie nie No kurwa wiadomo. Geralt próbuje się ze wszystkiego, dając logiczne argumenty, jednak grucha stwierdza, że wyrok zapadnie później. Wiedźmaki mają przez dwie noce i dwa dni, karę placu, czyli muszą udawać słupy telegraficzne. Przy okazji inni widźmini wyzywają Geralta, że pobił preceptora. Ty podły bandyto! Oby ja, ja ci zgniły. Przychodzi grucha i mówi, że Geralt jest winny większości rzeczy, ale nie jest najgorzej. Ma ostatnie ostrzeżenie. Jeżeli nie będzie przestrzegał zasad honoru i kodeksu, szalam go ze szkoły Witka. Gerwand rozumie i przytakuje zadowolony, jakby Adela była pod spodem. Oooo! Mijają dwie noce i dwa dni. Koniec kary! Grucha zleca preceptorom, kto jakiego widzmaka będzie szkolił, ponieważ teraz będzie indywidualny trening w górach. Grucha się wkurza, że Geralt robi wszystko po swojemu i jest nieposłuszny. Podejrzewa, że coś było nie tak z mutacją. Kapłani odpowiadają: Mordo, każda mutacja jest inna. Ogólnie próbujemy jakoś wybrnąć z tematu. W międzyczasie, żebroski rusza ze swoim nauczycielem. Ma zawiązane oczy, a chłop go prowadzi. Preceptor każe iść Geraltowi przed siebie. A Geralt, swoim widźmińskim zmysłem, wyczuwa, że na dole. Jest przepaść. Nauczyciel mówi: Nie pierdziel nic tam nie ma. No idź dalej. Za chwilę dojdziemy do najbliższego burdelu. Mnie by tym zachęcił do dalszej drogi. Geralt stwierdza: Dalej jest przepaść? Nie idę. Preceptor nie wytrzymuje, rzuca się na niego, ale Gerwat jest przygotowany. Używa technik młodego papy wysymira, dzięki którym podrywał laski w 1112 roku. A nie jednak to nie te techniki. Używa innych technik i wywala go na glebę. Okazuje się, że Wiedźmini chcą pozbyć się Geralta za zrzucenie skonia tamtego gościa. Joi Wilk jest szokowany. Oczywiście ratuje trenera, a ten w ramach wdzięczności chce go zabić. Dopilnuje, aby Ci zgniły Oczywiście Gertrud się broni I kończy się to śmiercią gościa No to teraz dopiero polubią Geralta Teraz to ja już mam ich wszystkich w dupie Geralt wraca z martwym nauczycielem Grucha się pyta jak to się stało Geralt oczywiście tłumaczy Ale chłop nie wierzy Wtrąca Gerwanda do więzienia I na koniec ma tylko jedno do powiedzenia Wypierdale Wiedźmini mają dosyć Geralta Chcą go ostatecznie rozpierdolić Bo same z nim problemy Wesemir mówi Był spisek przeciwko Geraltowi Wiedźmini chcą się go pozbyć Bo jest lepszy od innych Dlatego papcio rozkazywało Wypuścić Grywanta z więzienia. Grucha się nie zgadza. I mówi do Wesemira: Wypierdale na emeryturę. Wesemir mówi: wypierdale, ale wpierw uwolnisz Geralta. Grucha nie ma wyjścia. Jednak mówi, że Wiedźmini nie będą go szkolić. Wybrał własną drogę, więc niech ją podąża. Żebrowski po opuszczeniu więzienia, trenuje z siwym dziadem. Przybywa Adela, aby potrenować z Geraltem. Siwy dziad mówi: Teraz jest mój kurw! Jeżeli chce z nim potrenować, stań w kolejce! Kopita odjeżdża. Wesemir każe Geraltowi codziennie wieczorem przybywać do niego, ponieważ nauczy go wszystkiego o znakach, krostrudach, elfach, kurwach, eliksirach i innych rzeczach. Geralt siedzi nad jeziorkiem, Bywa Adela. Daje Gerwazemu pomacać w celu zobaczenia, jaki powinien być prawidłowy rytm z serca Wiedźmina. Ta jasne. I pyta się, czy o niej nie myślał. Geralt potwierdza. Do tego siwy dziad wyjechał, więc nie będzie im przeszkadzał. Biały Wilk postanawia użyć kolejnego tekstu na podryw. Nauczysz mnie dobrego bicia serca. Wesemir uczy Geralta o potworach. Geralt ma swoje rozkwiny, że ludzie też mogą być potworami, a Wesemir drze na niego mordę, aby zamilkł. Żebroski oczywiście ma to w dupie, i tym razem jest ciekawy, dlaczego Wiedźmini są aseksualni. Abcio opowiada o co Kaman, a Geralt podczas tych opowieści jebie się Sadę. W końcu coś ciekawego w tym serialu. Adela zaliczyła Geralta i teraz twierdzi, że jutro wyjeżdża. Dostała kuta... -y klatę, to teraz może wyjechać z pokoju. Geralt prosi, aby została, a Adela stwierdza, że nigdy się już nie spotkają. Nie mogą. Wiedźmi nic nie czują i ogólnie nie Geralt. Wypina. Geralt wie, co ma zrobić. Chce do niej podejść. Ta jednak wyciąga miecz i mówi, że Geralt jest nikim. Po czym Geralt stwierdza, Dobra chłopie. Co poruchałem, to moje. Geralt odchodzi. Po czym ona jest smutna. Chwilę później okazuje się, że to grucha napuścił na Geralta, aby się dymali. W ten sposób miałby dowód, że Geralt jest prawdziwym widźminem, dzięki czego można byłoby łatwo się go pozbyć. Adela jednak kłamie, mówi, że do niczego nie doszło, ponieważ Geralt, tak jak inni Wiedźmini jest aseksualny. Grucha ma to jednak w ślicznym tyłeczku. każe Adeli, aby powiedziała Radzie, że dymała się z Geraltem. Adela jednak zakochała się w Geralcie i go nie wydała. Postanowiła w końcu opuścić kermonem. A Geralt pewnie czekał na rundę drugą i się nie doczeka. O! Następuje czas, gdy Geralt w końcu zostanie prawdziwym widźminem. Geralt zakłada zbroje do przesięki co ciekawe nie zakłada się ich od 100 lat, bo krępują ruchy. Ale Geraltowi z jakiego... Jakiegoś powodu ukazali ją założyć. Nic podejrzanego. Geralt wybiera się do babcia Wesemira. Ten mówi, że nie chce, aby Geralt był takim Wiedźminem jak reszta, po czym Wesemir postanawia sobie umrzeć. Ja rozumiem, że on miał odejść na emeryturę, ale kurwa w ten sposób. Geralt zapędziera do przysięgi z dwoma innymi debilami. Następuje ceremonia zostania Wiedźminem. Dostają talizmany i miecze. Geralt ma flashbacki z dzieciństwa. Jak matka mówi, że Geralt nigdy nie będzie Wiedźminem. No i chłopie jej gadaje nic nie dało. Chłopy przysięgają walczyć aż do śmierci w obronie człowieka. Przybywa gość w zbroi identycznej jak Geralt. Kapłani dają darmowy kok z wiedźminem. Hmm. I żebrowski w końcu jest Wiedźminem! Ale nie ma tak kolorowo. Grucha każe napierdzielać się Geraltowi z Torwaltem. bo Geralt stwierdził, że Wiedźmini mają chujowy styl walki. Thorwald jest podobno niezwyciężony, a podczas walki z Geraltem sra pod zbroję, jakby zobaczył ducha swojej starej, gdy matka napierdalała go wałkiem od ciasta. Żebrowski zabija Thornwalta. Wszyscy zasmuceni, że Gertrud przeżył. Jednak siwy dziad jest dumny z Geralta. Gerwand opuszcza Kermoren. Pataj, pataj, patataj, ta patata, koniec odcinka drugiego. Jak wrażenia? Kurwa jest w